To człowiek, który jako jeden z pierwszych zobaczył piekło i próbował zatrzymać świat. Jan Karski, urodzony w tysiąc dziewięćset czternastym roku w Łodzi jako Jan Kozielewski, zwykły chłopak, który w czasie wojny stał się najważniejszym kurierem polskiego państwa podziemnego. Ryzykował życie, przekraczając granice z tajnymi raportami, wiedząc, że jeden błąd oznacza tortury i śmierć. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zrobił coś, czego nikt nie odważyłby się zrobić. Przebrany za strażnika wszedł do warszawskiego getta. Zobaczył głód, śmierć, dzieci umierające na ulicach i wiedział, że musi to opowiedzieć światu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku stanął przed prezydentem U S A Franklinem Rooseveltem i powiedział o wszystkim. Potem w wywiadzie przyznał, ludzkie umysły nie były w stanie pojąć, że to naprawdę się działo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Karski otrzymał tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Zmarł w dwutysięcznym roku. A ja dziękuję wam za suby, komentarze i za to, że razem ratujemy pamięć o takich ludziach. Obserwuj historie zhakowane. Miłego dnia i do zobaczenia w następnym materiale.